Jesteśmy pod drugim adresem w Hongkongu. Let's go Lego. Creation Inside Out. Zaraz wejdziemy e, i zobaczymy tak naprawdę, co tam się dzieje, jak to wygląda. A to jest tak na szybciutko Nathan Road w Hongkongu. Popularna ulica, dzielnica. Także idziemy do sklepu. No cześć, witajcie. Weszliśmy właśnie do sklepu. Tutaj z klockami Lego. Sklep jest bardzo duży. Obsługa poprosiła mnie tylko, żebym nie nagrywał twarzy. Klocki tak jak u nas w Polsce, podobnie. Tylko bardzo duży wybór. Praktycznie wszystko jest na miejscu. Z takich nowości, które już u nas w Polsce są, no to mamy właśnie te klocki. Tutaj mamy z nowości to drzewo z Ideas, książeczki w języku angielskim. Sporo takich książek u nas nie ma. No mamy te Ninjago, mamy, co tutaj jeszcze mamy? No nagram wam to, ale sami sobie zobaczycie. No nie ma tych książek u nas. Lego Friendsy. Tutaj zestawy Technicsa. Bardzo duży sklep, wam powiem. Naprawdę jest sporo fajnych rzeczy. Jak się zastanawiam, kto to budował. Zobaczcie, miasto Ninjago. Jeśli coś takiego chciałem zbudować, mam te wszystkie zestawy, to bardzo fajnie można ładnie złączyć w takie miasto. Tylko nie mam do końca koncepcji, jak to później wykorzystać, bo ułożyć to ja mogę ułożyć. Tutaj mamy klocki z Legolandu, zestawy. No jest troszeczkę zestawów takich. No właśnie. Chyba zaraz coś wyhaczę. No powiem wam, takie ładne zestawiki. Spójrzmy, tutaj jest osiem Hong Kong dollars, osiemset Hong Kong dollars, to jest prawie cztery stówki. Tu też trzysta pięćdziesiąt, takie zestawy z dwa tysiące jedenastego roku.
Te zestawy chińskie mam. Tam widziałem też jeden zestaw, zaraz wam pokażę, z dwa tysiące trzynastego. Chiński wąż. Co my tutaj mamy? To jest ciekawe. Taki, takie na Halloween. Tutaj jakaś impreza, randka. Tu jest święty Mikołaj. Tutaj jest zestawik. Praktycznie tylko dwie minifigurki. Tutaj mamy takiego zajączka. Zajączek, misiek, tygrys, tygrysek chyba. Pod spodem jest zajączek. Hmm. Zestawy Architecture. W moich zestawach mamy Great Wall of China i tutaj nie widzę Statuy Wolności. Także ja jeszcze mam Statuę Wolności. W filmie, w moich filmach widać było, jak go składałem. Tu mamy Chimę. No i ciekawe, powiem wam, że fajny, fajny sklepik. Wchodzimy na kreatora. Tutaj mamy zestawy, zobaczcie. Mamy Castle. Podejdę z bliska. O, tutaj jest niezły zestaw. Black Show. Ile te zestawy kosztują? Taki zestawik dwa i pół tysiąca Hong Kong dollars, czyli dzielimy na, na dwa, to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Ten jest dziewięćset czterdzieści. Ten jest osiemset trzydzieści, czterdzieści, jakoś tak. No spójrzcie, fajne. Z takich rarytasów, gdzie u nas tego w sklepach już nie ma, a tu jeszcze można wyhaczyć. No mamy Ninjago, tak jak wcześniej mówiliśmy. Tu widać, że chłopaki składają. Mamy Mindstorma i tutaj właśnie pokażę wam te zestawiki. Year of the Snake, dwa tysiące trzynasty rok. Się trochę odbija. Tu mamy Rok w Chinach, każdy rok to jest rok czegoś, czyli w tym roku był rok świni. Tu mamy rok psa, rok kurczaka, rok małpy, rok, rok owieczki. Także wszystkie te zestawy. Zobaczcie, Lego House'a. No, na dole jakieś poukładane architektury. Tutaj jest wieża, Statua Wolności. Tu zobaczmy wszystkie kosmiczne zestawy. Z takich zestawów, których nie mieliśmy u nas, no to jest tutaj Lego Cuusoo o numerze dwa jeden jeden zero jeden. No poszukamy go, ile w Polsce to kosztuje. Tu mamy Curiosity Rover. No i mamy te zestawy z Hide and Side. Te nowości. I tutaj są te minifigurki, które chciałem wam pokazać wszystkie. To jest seria piętnaście. Tu mamy ufolutka. To jest seria szósta. Zaraz pogadam z nimi, czy się uda tego robota albo tego ufolutka ściągnąć. To bym sobie kupił. No nic, dobrze. Słuchajcie, naprawdę fajny, fajny sklepik, dużo fajnych rzeczy. Podobne ceny jak w Polsce. Taki zestaw tutaj kreatora, lądownik na Księżycu, osiemset osiemdziesiąt Hong Kong dollars to czterysta czterdzieści złotych. U nas to kosztuje czterysta dwadzieścia złotych.
Jest stary zestaw ciuchci. To już jest nowsza wersja. No nic, słuchajcie. Widzicie, jak te sklepy wyglądają. Naprawdę duży, fajny sklep. Można zobaczyć praktycznie, jak każdy zestaw tutaj wygląda. No, zobaczcie, jaki fajny ludzik. Co tutaj jeszcze jest? Miasta na dole. Świetnie. Naprawdę super sprawa. I tutaj mamy z Hide and Side News, News, Newbury High. To jest jakaś szkoła chyba. Jeszcze nie znam dokładnie tych nazw, także tutaj mogę się coś mylić. Świetnie, słuchajcie, dzięki za oglądanie i do usłyszenia z dalszych relacji, jeżeli chodzi o klocki Lego i klocki Lego w Chinach. Pozdrawiam, cześć.